Hej, hi, hello! Państwu oczywiście piękny dzień dobry. Miłego popołudnia życzymy. A dzisiaj gra
Janusz Korwin-Mikke.
Lider, indywidualista. To idealnie do tego programu.
Tak, proszę Państwa, to jest program, w którym pan pokaże, że jest dominującą siłą w polskiej rozrywce.
Jest z zamiłowania historykiem
Naprawdę, wierzcie mi, ja znam historię.
i ojciec. Chociaż powinienem odwrotnie z tym ojcem, powinienem zacząć. Nie mówię o tym, że o umiejętności pisania i, i o temacie.
Oczywiście napisałem książkę Vademecum Ojca.
Czytałem.
O, proszę.
Jak pierwsze wrażenie twoje?
Spodziewałem się gorszego.
Bo jak ty grasz w finale, to jest duża <laughs> oglądalność.
Pan rozmawia z przedstawicielem jedynej w Polsce partii prawicowej.
Zaszczyt, że zagramy.
To nie są małe pieniądze, nie?
dziesięć tysięcy złotych możesz wygrać, jeśli odpowiesz na siedem zagadek muzycznych oraz samochód osobowy. Jest to co grać, naprawdę?
Można zabić za te pieniądze.
Żebyś wiedział. Że znalazłeś czas, żeby tu przyjechać. Bardzo ci dziękuję. Zagramy?
Oczywiście.
Zaczynamy grać o duże pieniądze. Oj, kochani. Pieniądze czekają, ale trzeba zacząć. Będzie się działo, domyślam się.
<laughs> Jak żeby inaczej.
Jesteś gigantem, herosem, dla mnie bohaterem pracy, tytanem pracy.
Dziękuję.
A myśmy kończyli takie studia i żeśmy potem się trafia do takiej, do takiej pracy w telewizji.
No, to jest bardzo ważne. Wie pan, ile kosztuje jedna minuta czasu w telewizji?
Można trochę zarobić.
Tak jest, tak jest.
No dobra, gramy o te duże pieniądze. Proszę bardzo, utwór pierwszy.
Widziałem na okładce jakiegoś pisma takiego faceta z kolczykami. Czy to jest ten?
Kiedyś lubił trójkąty i kwadraty.
Wariat?
Właściwie człowiek bez wad. Ma tylko jedną malutką.
Komuś.
Czy co?
To jest takie pieszczotliwe określenie. Ja nie używam pewnego słowa na G, bo mi się z gównem kojarzy, tylko używam słowa homoś po polsku.
Jak brzmi tytuł tego utworu?
Możliwe, że ja znam ich melodię. Dla ciebie zabije się to oni.
Tak, to łatwe. Zespół ich troje.
Chciałbym pomyśleć, że jednego idioty mniej. Ludzi jest za dużo, a nie, a nie za mało na świecie, więc jak ktoś chce, jak ktoś chce umrzeć, no to niech umiera, co mu tam.
No właśnie, właśnie.
To każdy sobie podejmuje decyzję sam. Ja jestem liberałem, a nie demokratą.
Decyzję trzeba podjąć.
Wolny człowiek w wolnym kraju.
No.
Drugie pytanie.
Numer dwa, proszę bardzo.
Europa, Europa.
Europa. Mylimy to oczywiście z sambą Pati. Albo samba Pati, albo Europa, ale to jest Europa.
To było dawno, za komuny jeszcze.
No tak, to wszyscy znają tę piosenkę.
Europę zalewa afrykańskie szambo.
Nie pytam nawet, skąd to się bierze, po prostu to jest i koniec. Tak było, jest i będzie.
Zalew Europy śmieciem ludzkim. To jest miasto śmieciem ludzkim, który nie chce pracować.
Ale nie unikniemy tego.
To, to, to jest banda idiotów w tym Parlamencie Europejskim. To...
Nie chcą słuchać dobrych rad, nie chcą.
Sądzę, że Unia Europejska musi być zniszczona.
Ja mam nadzieję, że się doczekam debaty takiej.
Problem nie polega na tym, że zalewają nas imigranci, tylko to, że niewłaściwi imigranci. Oni wcale nie chcą pracować w Bayerische Motorenwerke ani w Aldi.
Co tam się dzieje przez nas? To przez nas wszystko.
Chcieliście demokracji? No to ją macie. Demokracja to tyrania większości.
Ale ludzie nie wierzyli.
Idziemy dalej.
Proszę trójkę.
In the town where I was born lived a man who sailed the sea.
Dobrze. Odkryty talent.
Dziękuję, panie Robercie.
Dośpiewaj to!
A to akurat potrafię.
No to dawaj.
We all live in the yellow submarine, the yellow submarine, the yellow submarine. We all live in the yellow submarine, the yellow submarine, the yellow submarine.
Po prostu uwielbiam to wykonanie. Brawo. Świetnie.
Dziękuję państwu.
Bardzo stary utwór. Wciąż słuchany do dzisiaj.
No.
Naprawdę.
Może cztery.
To proszę bardzo, czwórka.
Ach.
Nie za łatwo. Nie wiesz.
Y, y,
Słuchaj, yy, ryzykujesz, czy chcesz dziesięć tysięcy?
Mnie, mnie uczono, za komuny to było, ale mnie uczono, kto nie ryzykuje, ten nie je.
Strzelasz, czy wiesz?
Taki zespół tatu.
Tak. Dobra odpowiedź. <clears throat> Łatwe. Dziewczyny.
Nie żadne dziewczyny, tylko feministki. Nikt jeszcze nie udowodnił, że feministka jest kobietą.
Aha.
One, one udawały lesbijki, bo to się opłacało.
Może, ale nie wiadomo, nie wiadomo.
Ja świetnie potrafię odróżnić.
Człowiek się uczy całe życie.
Otóż nic nie uczy tak rozumu jak głód.
Po swojemu. Zawsze po swojemu.
One są mało sexy.
No co ty?
No ja w każdym razie do łóżka bym, bym jej nie wziął na wszelki wypadek.
Pięć?
Hej, powiadali, hej, powiadali, hej, ze Janicka porubali.
Dokładnie taka. Tak.
Hej, porubały go Orawiany, hej, za łowiecki, za barany. Tego sukinsyna by, by zarąbali za, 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 za to, co on robi.
I dokładnie to samo trzeba robić z tymi socjalistami, którzy zabierają teraz jednym i dają drugim.
Otóż i to.
Socjalizm jest złem, jest złem immanentnym.
Ty nie odpuszczasz nigdy po prostu. Tyle lat na scenie i nie odpuszczasz.
Bić kurwy i złodziei jest absolutnie niedopuszczalne, że państwo zabierało panu i dawało mnie albo odwrotnie.
Jest co bić. Masakra.
Jakim prawem? To jest działanie Janosika, nie?
Wiem.
Janosik został za to powieszony.
Dawno temu.
Zabić kurwa tych ludzi!
Huh.
Mamy podatki trzy razy wyższe niż za Hitlera.
No właśnie.
Jest to absurdalna polityka.
Dalej.
Koclans, mój rap.
Dobrze. Zapraszamy na scenę. To będzie oczywiście jak zwykle uczta.
Jestem straszny Korwin-Mikke się wpieprzył w politykę, by rzecz zrobić oczywistą, stawi czoła socjalistom. Po wsadzeniu już za kraty ostatniego demokraty socjalistów poszatkuję, bo to są zwyczajne szmaty. Ja pierniczę różne pisy, które żrą z państwowej misy, choćby były zjednoczone, ale lecą w lewą stronę. Tak to zawsze robią szuje. Wszystko wszystkim obiecuję, że będziemy w mig bogaci, a nie pyta, kto zapłaci. Ha. Pa, pa, pa.
Tak jest, przyłączam się do tych braw. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Pełna, absolutnie pełna profeska. Uwielbiam hip-hop.
Nigdy nie myślałem, że będę słynny z powodu rapowania.
No to siódemka.
Wiem.
Abyś zaśpiewał?
A to jest długie.
No i?
Dobra.
Proszę uprzejmie.
Feluś Zankiewicz był chłopak morowy, pojechał na urlop sześciotygodniowy. Ojra, tarira, ojra, tarira, ojra, tarira, raz, dwa, trzy.
Zrobił to. A ci zdolny facet.
Dziękuję.
Chodź na środek. Chyba już nie będzie piosenek w tym programie, które cię zaskoczą. Wygrałeś samochód, bardzo się cieszę.
Jest gorzałka?
Biała wódka. Paróweczki mam dla ciebie.
Paróweczki.
To tyle na dzisiaj. I to, i to dla ciebie. I pieniądze dla ciebie. Za dzisiaj dziękuję. Do zobaczenia jutro w Hotel Expressie.
Dziękuję Państwu. Kłaniam się.